Tradycyjne spotkanie ze studentami zagranicznymi. Spotkania z młodymi ludźmi są zawsze ciekawe, a to w szczególnym okresie, w okresie bożonarodzeniowym. Studenci mogą poznać nasze zwyczaje, ale my również ich. Dzisiaj świat jest, można powiedzieć, zglobalizowany, jak to się mówi, jest, stał się globalną wioską i dlatego też wymiana studentów w ramach programu Erasmus jest niezwykle ważna. Ważna jest dla uczelni, ważna dla Politechniki. To studenci z trzydziestu krajów, ale z czterdziestu różnych uczelni, więc to jest ogromna liczba. Ważne jest oczywiście również dla miasta, dlatego że ci młodzi ludzie poznają miasto, bo przecież oni może nie słyszeli kiedyś o Białymstoku, prawda, że nie jesteśmy największym miastem na świecie, a w tej chwili spędzają tutaj czas, pół roku na przykład, to jest sporo czasu, mogą poznać miasto, mogą poznać nas i myślę, że będziemy wszystko robić, aby wywieźli jak najlepsze wrażenia.